Partnerem odcinka jest jchost.pl. Sprawdzony hosting z bardzo dobrymi opiniami na Google i Facebooku. Dla widzów przygotowaliśmy specjalny kod rabatowy 25% zniżki na pakiety hostingowe. Znajdziesz go w opisie filmu. Partnerem kanału jest Lenart Strony i Sklepy Internetowe. Jeśli potrzebujesz nowoczesnej strony albo sklepu online, który naprawdę sprzedaje, sprawdź mateuszlenart.pl. Link znajdziesz w opisie. Cześć, z tej strony Leno z kanału Twój Informatyk. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się nowej funkcji motywów w Windows 11, dzięki której każdy może spersonalizować wygląd systemu według własnych upodobań. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o nowej i naprawdę interesującej funkcji w systemie Windows 11. Chodzi o to, że Microsoft dodał nowe oficjalne motywy, do których można uzyskać dostęp bezpośrednio z poziomu Microsoft Store. Dzięki temu możesz jeszcze bardziej spersonalizować swój system operacyjny i zyskać dostęp do bardzo dużej liczby różnorodnych motywów, które potrafią całkowicie odmienić wygląd Windowsa. Całość została zrealizowana przez nową sekcję motywów dostępną wewnątrz Microsoft Store. W tym materiale przejdziemy przez wszystko, co musisz wiedzieć na temat tej funkcji, a także krok po kroku pokażę, jak z niej korzystać, jeśli chcesz dopasować wygląd swojego komputera do własnych preferencji. Zatem zaczynajmy. Na samym początku musimy otworzyć Microsoft Store. Po jego uruchomieniu, po lewej stronie w panelu bocznym powinna się pojawić nowa opcja o nazwie motywy. Jeśli jednak nie widzisz jej od razu, przejdź do sekcji Pobrane, kliknij przycisk Sprawdź dostępność aktualizacji, a następnie kliknij Aktualizuj wszystkie. W ten sposób zaktualizują się wszystkie aplikacje pobrane z Microsoft Store, a także sam sklep. Po ponownym uruchomieniu Microsoft Store nowa sekcja motywy powinna być już widoczna. Klikam więc w tę zakładkę i jak widać wita nas hasło Dostosowywanie urządzenia do własnych preferencji. Znajdziemy tutaj ponad 400 różnych motywów. Każdy z nich zawiera zestaw tapet oraz kolory akcentu, które mogą zmieniać się w czasie. Jak twierdzi Microsoft, sprawia to, że personalizacja urządzenia jest teraz łatwiejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Przewińmy teraz nieco w dół. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj naprawdę dużą kolekcję motywów obejmującą różne style. Od motywów związanych z grami, przez popkulturę i rozrywkę, aż po krajobrazy i wiele innych kategorii. Co ważne, większość dostępnych motywów jest całkowicie darmowa. Wróćmy więc na górę i sprawdźmy przykładowy motyw Luminous Flow. Wystarczy najechać kursorem na wybrany motyw, aby zobaczyć podgląd tapet, które on oferuje. Następnie klikamy przycisk Zastosuj. Motyw przez chwilę jest przetwarzany, po czym zostaje zastosowany w systemie operacyjnym. Jak widać, motyw został właśnie aktywowany.
Wybrany motyw korzysta z trybu jasnego, ale mimo to prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Jest to estetyczny, przyjemny dla oka motyw. Jeśli teraz klikniemy prawym przyciskiem myszy na pulpicie i przejdziemy do opcji Personalizuj, a następnie do ustawień tła, zobaczymy, że aktualne tło pochodzi z dostosowanej kolekcji. W sekcji Kompozycje również widoczna będzie nazwa zastosowanego motywu. Po najechaniu kursorem widzimy Luminous Flow, który zawiera 4 różne obrazy. Spróbujmy teraz znaleźć motyw obsługujący tryb ciemny. Przykładowo Shifting Horizons powinien działać w trybie Dark Mode. Klikamy Zastosuj i czekamy, aż motyw zostanie zainstalowany w systemie. Zazwyczaj trwa to tylko kilka sekund, w zależności od rozmiaru wybranego motywu. Jak widać, ten motyw działa w trybie ciemnym i prezentuje się naprawdę świetnie. Zdecydowanie jest to motyw, którego sam chętnie używałbym na swoim komputerze. Po ponownym wejściu do sekcji Kompozycje widzimy nazwę użytego motywu Shifting Horizons, również z czterema różnymi obrazami. W ustawieniach personalizacji w sekcji Tło znajdziemy także opcję Zmieniaj obraz co, dzięki której możemy ustawić automatyczną zmianę tapet w wybranym przez nas przedziale czasowym. Dzięki temu tapety mogą zmieniać się cyklicznie, co bardzo pozytywnie wpływa na ogólną estetykę systemu operacyjnego. Wracając do sekcji motywy w Microsoft Store, na samym dole widzimy również pozycję Explore All Themes, Windows Themes A to Z, gdzie możemy przeglądać wszystkie dostępne motywy. Możemy też kliknąć przycisk Wyświetl wszystko, po czym zostaniemy przeniesieni do wygodniejszego widoku siatki, w którym znacznie łatwiej przeglądać całą bibliotekę motywów. Jak widzicie, wybór jest naprawdę ogromny i bez problemu można znaleźć coś dopasowanego do własnego gustu. Podsumowując, nowa sekcja motywów w Windows 11 to prosty i wygodny sposób na zmianę wyglądu systemu. Duża liczba dostępnych motywów, zarówno w jasnym, jak i ciemnym wariancie, pozwala w kilka kliknięć dopasować pulpit do własnego stylu i sprawić, że codzienna praca z systemem stanie się po prostu przyjemniejsza. Moim zdaniem jest to bardzo udany dodatek ze strony Microsoftu, który w znaczący sposób ułatwia i rozszerza możliwości personalizacji systemu Windows 11. I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci się podobało, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co Ty myślisz o nowej funkcji motywów w Windows 11. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał, zostań naszym patronem i pomóż nam tworzyć jeszcze lepsze treści. Link znajdziesz w opisie. Zapraszam również do oglądania innych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale.